Witam, z tej strony Dimoloso i przechodzimy do sklepu Fortnite. I zobaczmy, co dzisiaj mamy. Paczucha za 800 plus do tego stylówka, nawet dwie. Paker za 800 i również mamy stylówki. Co tu mamy jeszcze? Za 800 mamy takie zbieraki, kilofy, malowanie do broni, lotnia, iskra za 1200, też ze stylem, sezon 7. Mamy partacza za 1500 z sezonu 7 i plecak. Tutaj następny skinek za 1200. Podwójna stylówka oraz plecak. Tu mamy kilofy i lotnia za 500. Tu mamy za 1500 z sezonu 6 i parę styli do tego. Oraz plecak. Następny skinek za 1500 i mamy też styli, cztery style, jakby nie było. Taki zbierak za 800, lotnia za 1200, takiego skinka mamy za 1200 sezon trzeci, tu za 1200 sezon pierwszy, emotka za 500. Następna też za 500 I ta z sezonu 7 też za 500. Tu mamy zestawik taki. Marshmallow. <laughs> Z emotką. Fajny, za 2600. Pojedyncze. Marshmallow zestaw. Pojedynczy. Emotka, lotnia i kilofy. Goblin zestaw plus zielony goblin plus lotnia, emotka i kilof. Tutaj z Lola mamy zestaw i pojedyncze mamy kilof i emotka plus skinek. Następny z Lola zestaw, pojedynczy skin, kilof i muzyczka. Tu mamy pakiet za 42 zł plus 1500 fałdolcy. Tu do ratowania świata, technologiczna przyszłość i miętowe legendy. Nic się tu nie zmieniło. Ekipa Fortnite. No i by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Nie zapomnijcie o kody twórcy Dimoloso. Pozdrawiam, no i cześć.